Oczywiście zapraszamy na bankiet, a na bankiecie będą tylko ciasteczka. Zespół The Blues Experience.
Oh, James.
I to już koniec.
Ta, ta. Nawet mi broni nie naładowano. Cięcia budżetowe, proszę Państwa. Cięcia. Aż strach pomyśleć, jakim ja będę jeździł samochodem w tym filmie.
Film sponsoruje Fabryka Sinsena, producent ciasteczek.
Mmm, to jest ciasteczko.
Arku, powiedz kilka słów, jak się współpracowało z nami i tak trenerem Morenem.
Kochani moi drodzy, tak, ponieważ ja jestem Mirkowi dłużny za różne scenki, które mi nagrywa na YouTube mojego kabareciku, kabareterka, wykorzystuje mnie od paru lat i palę u niego kupę i bardzo dobrze, staram się jak umiem. Natomiast tak, ja jestem zachwycony w ogóle, Mirek, tym gronem ludzi, które masz wokół siebie. Jestem zachwycony muzyczką do tego filmiku, który zmontowałeś. Jestem zachwycony Gienkiem Kluczniokiem, tobą, twoimi przyjaciółmi, którzy działają w Rybniku w tak szlachetny, bezinteresowny sposób. Gdyby jeszcze ten dźwięk, głosy były to wszystko zgrane, to ten filmik byłby naprawdę wielkim jajem. Oczywiście to po filmiku te zbitki tego były jeszcze lepsze. Wszystkiego dobrego, Mireczku. Gratuluję.
Nie, no bo to jest to nawet właściwie blond wymyślił ten godek, oni to najważniejszy, ale jak już został ten mikrofon, ja też tak chrapia jak oni. Ja praktycznie miał nie grać się później, ale te pierony flinty nie mieli. Nie? No jak już ją przywiózł, to powiedzieli: siadaj, chytaj te ryby i grej.
Co, co mam powiedzieć? Aha. E, Także ja chciałem podziękować tutaj wszystkim, którzy zechcieli zagrać w tym filmie. Mirkowi chciałem też podziękować za to, że po prostu razem chwyciliśmy tutaj kamery i jako operatorzy próbowaliśmy stworzyć przez pół roku ten film. No było, była to ciężka praca, nie powiem, ale w takim gronie naprawdę no, jest super pracować. Powiedzmy tak, o połowę cię, znaczy lżej <laughs> pracuje się z takimi osobami e, niż, e, niż tak na co dzień. To naprawdę było wspaniałe doświadczenie. No i myślę, że tutaj kolejne produkcje Klubu Filmu Niezależnego powstaną w najbliższym czasie. Także ja bardzo dziękuję i tutaj Szymon, Szymon, scenarzysta.
Ja również dziękuję za ciekawe doświadczenie. Kolejny film, w którym z Mirkiem współpracowałem. Nie...
Tu jest taka bezpieczna strefa, tu są odsłuchy i boimy się, będą sprzężeni.
Okej, to była twoja prowokacja. To był zemsta, on zemsta za zagładę, on dobrze wie, że to ja za nim odpowiadam.
Po prostu tutaj nie, dole, nie dolatują żadne jakieś takie przedmioty z widowni, więc to jest świetne miejsce.
Rozumiem, dobra, dobra. W każdym razie ja chcę powiedzieć tylko jedno. Z więzienia też można zrobić zagładę i to ja za nim odpowiadam.
No tak, no, proszę Państwa, bez wątpienia ciężko jest być takim powiatowym agentem, no bo zadanie, które powierzył mi Mirek, który znowu uciekł, oni tam sobie coś chyba polewają za kulisami, ale no cóż, no, ja dziękuję za oklaski, dziękuję za to, że mogłem współpracować z tak fajnym, zacnym gronem. Dziękuję oczywiście scenarzysto, scenarzystom, tobie. No, szkoda, że zawsze musicie coś pisać po pijaku, ale co, może coś napiszecie kiedyś po trzeźwemu, to może będzie weselsze, ale i tak to przerobimy pod siebie. No cóż, dziękuję wam wszyscy moi, jak to brzmi tak patetycznie. Dziękuję serdecznie za współpracę, dziękuję operatorom, dziękuję wspaniałemu zespołowi The Blues Experience. No i aż wstyd się przyznać, że będąc rodowitym rybniczanem, rybniczaninem, Ślązokiem, dopiero dzisiaj was po raz pierwszy usłyszałem, no ale myślę, że załapię się na jakąś płytę. Polecam wszystkim. No i cóż, oddaję głos mojej agentce specjalnej, Teresa, agentko, proszę.
Ja przede wszystkim chcę podziękować Mirkowi za możliwość zagrania w filmie. Nie będę się powtarzać, tak już wszyscy powiedzieli. Wspaniała ekipa, cudownie pracuje się z takimi ludźmi.
To, jak była to świetna zabawa, było widać na ostatnie pół godziny filmu w naszych wpadkach, więc naprawdę jest to czysta przyjemność i mam nadzieję, że to nie moja pierwsza produkcja z wami. <laughs> Dziękuję.
I oby nie było tak, że na YouTubie czy gdziekolwiek na płycie będą wydane tylko same wpadki, a o filmie wszyscy zapomną. Także no, Mirek, musisz to obrobić jeszcze jakoś, wiesz? Albo to, te wpadki to będzie osobny film.
Na YouTube'a mam jeszcze lepsze wpadki, pikantniejsze.
Strasznie zimna woda była w basenie, także...
Teresa, przyszli też szesnaście!
Klejnoty, słuchajcie. Diamenty są wieczne.
Mamy mikrofon, mamy mikrofon.
To ja bym bardzo chciała podziękować, też było bardzo wesoło i sympatycznie i też całej ekipie podziękować oraz e, chociaż, że był bardzo e, fajna atmosfera, no to <laughs> nie wiem, też bym bardzo chciała podziękować.
Krótko i na temat. Super ekipa, krupniok gratis, szampan gratis, kelner godej dalej.
Z tym kelnerem tak nie było zaś gratis, słuchaj, bo jakby mi się nie znaleźć tego szampana, czy nie poleja za darmo.
Gratis my dostali, nie pierdol.
No to napisy, napisy zaś trzeba będzie robić, no. No wiadomo jak było, no co tu więcej gadać, co tu ująć, no. Najlepsze były wpadki moim zdaniem, to szanowną publiczność to doceni. Wiele trzeba daną scenę robić razy, żeby coś takiego wyszło, prawda? Co wiele razy to trzeba kręcić dziesięć, dwadzieścia, żeby wyszło coś z tego, coś takiego właśnie jak to wyszło, no. I tu dziękuję bardzo szanownej publiczności, że przyszli tu się zobaczyć ten film. No ocena należy do was, także bardzo dziękuję za widownię. Dziękuję.
Ja chciałam tylko podziękować za udział i chciałam powiedzieć tylko ciasteczka. Polecam.
Tak jak przedmówczyni, również chciałem wszystkim podziękować, ekipie całej i wszystkich zaprosić na ciasteczka.
No cóż, ja chciałam podziękować Mirkowi za to, że mogłam brać udział w tym filmie, bo to fajna zabawa. No i myślę, że to, że wy tu jesteście, to świadczy o tym, że Mirek powinien kręcić dalej. Dziękuję.
Dziękuję wam wszystkim bardzo, bardzo miłe to słowo. Ja tylko powiem, że my, no my nie robimy tylko tak filmu, żeby, nie wiem, żeby zrobić arcydzieło, bo e, niektórzy się już denerwowali wcześniej, jak film powstawał, były negatywne opinie, że my chcemy być drugimi twórcami filmów o Bondach. No nie wiem, dlaczego takie pomysły, przecież wiadomo, że to jest skromny, niezależny klub z Rybnika, film amatorski. Robimy filmy przede wszystkim dla pasji i dla zabawy, nie dla wielkiej kariery, chociaż może by niektórzy chcieli. Ale liczy się tu i teraz. Ludzie, którzy z nami współpracują, to dla, dla nich to jest czasami też, nie mówię akurat o was, ale o wielu ludziach, terapia, to jest takie miłe spędzenie czasu po pracy. To jest na zasadzie realizujemy film, jak na przykład są grupy teatralne, amatorskie. Realizujemy, realizujemy, spotykamy się, tworzymy, tak jak się spektakl tworzy, a potem jest tu jak premiera dzisiaj, to potem to dla aktorów głównie takie, um, taka nagroda za ten poświęcony czas, za tą pasję, bo to jednak też jest pasja, żeby móc, no i że się poświęca czas na, na takie filmy. Także traktujmy te nasze filmy jako zabawę e, i cieszmy się, że możemy się razem spotykać, tworzyć, a na pewno będziemy kolejne filmy realizować. W planach już jest telenowela rybnicka, stuodcinkowa, może mniej, no mam nadzieję, że to nie wyjdzie. Także może coś, będziemy teraz w inny deseń, zawsze robiliśmy głupoty, więc nie przestaniemy robić głupich rzeczy, nie martwcie się, Klub Filmu Niezależnego jeszcze istnieje. <laughs> Także dziękuję bardzo za przybycie. Teraz zapraszam wszystkich na piętnastominutową przerwę. Na holu są tylko ciasteczka, o ile jeszcze są, bo być może są zjedzone. Ja tylko jeszcze przypomnę, bo nie było powiedziane tutaj, ale można kupić płytę na holu zespołu The Blues Experience. Jak ktoś ma, jak komuś się spodobała muzyka w filmie i, i występ przed filmem, a na pewno, na pewno się spodobała, także zapraszam do kupna płyty, nie są drogie, nie, nie wiem nawet ile kosztują, ale to jakieś będą pewnie groszowe sprawy. No i smacznego z ciasteczkami i za chwilę y, może Szymon właśnie Stoczek zaprosi Państwa za piętnaście minut na swój film, za piętnaście minut na swój film. Szymonie, kilka słów.
Także ja po przerwie zapraszam na Szumy i Trzaski, moją kolejną produkcję. Myślę, że też będzie dosyć zabawna i też się będą Państwo dobrze bawić. Dziękuję.
She loves the theater, doesn't come too late. She'd never bother with anybody she would hate. That's why the lady is a tramp. Doesn't like biking,
We're not going to Harlem,
She won't get
the rest of
That's why the lady is a tramp. She loves the free, all I find is fresh wind in her hair. Life's without care. She's broke, but it's over. She hates California. It's cold and damp. That's why the lady is a tramp. She gets far too hungry to wait around for dinner at eight. She adores the father, but he doesn't arrive late. She's never bothered.